Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. 7 razy dziennie wysławiam Cię za sprawiedliwe sądy Twoje. Pokój pełny mają ci, którzy kochają Twój zakon, na niczym się nie potkną. No, muzułmanie modlą się 5 razy dziennie, zwracając się w stronę Mekki. Żydzi mieli zwyczaj, by nawet modlić się 7 razy dziennie, zwracając się do Boga Jahwe. Chrześcijanie chodzą z Bogiem. W Nim żyją, poruszają się, Chrystus mieszka w nich i oni w Nim trwają. Pomyśl, że Dawid, to powiedział Dawid, był bardzo zajętym królem. Był naczelnikiem sił zbrojnych Izraela, miał przy tym wielu wrogów wokół, wielu ludzi nieprzychylnych, a przy tym i tak znajdował czas, takie przerwy w ciągu dnia, by zwracać się do Boga, by myśleć o Nim. I powiedział, że w ten sposób odnajdywał pośród całego zgiełku wiele odpocznienia i pokoju w Bogu. Myślę, że wiedział, jak czytamy, że pełny pokój mają ci, którzy kochają Jego Słowo i że oni na niczym się nie potkną, a dosłownie, że nic ich nie urazi. Oni się nie dadzą niczym urazić. Więc podobnie każdego dnia rób przerwy, by często zwrócić się, często do Boga, by często myśleć o Nim, a rzadko o Nim zapominać. Po prostu wychodzić z Bogiem, to znaczy modlić się nieustannie, przypominać sobie, tak jak Dawid, że On przebacza wszystkie twoje grzechy, że leczy wszystkie twoje choroby, że ratuje od zguby życie twoje, że wieńczy cię łaską i litością. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.